Witam Was bardzo serdecznie. Mamy chłodny poniedziałkowy poranek. Ja jestem dzisiaj w Bushy Park i będę szukał wyjców tutaj po krzaczorach i mam nadzieję, że coś wejdzie do wody. Tak więc <laughs> lecimy. Weekend był tu dosyć duży ruch, dużo fotografów, dużo spacerowiczów, kolarzy oraz ludzi uprawiających jogging. Dzisiaj park jest pusty. Są tego plusy i minusy, ponieważ w weekend park jest otwarty dwadzieścia cztery godziny prawie, a w tygodniu bramki i bramy mamy od godziny ósmej. Dzisiaj miałem szczęście, otworzyli o godzinie siódmej trzydzieści, tak więc już jestem, już patroluję. Słonko dosyć wysoko, mamy godzinę siódmą trzydzieści z hakiem, tak więc już jest po złotej godzinie, <laughs> ale mam nadzieję, że coś jeszcze tutaj w kontrolnym światełku złapię. Zaplanowałem sobie, że muszę wyjść z tego parku z co najmniej trzema celami, czyli jakiegoś byka w wodzie, byka w tych paprotkach, jak wystawia łeb i ryczy, oraz może jakąś walkę. <laughs> Taki mam plan. Zobaczymy, co się wydarzy dzisiejszego dnia. Mam zamiar spędzić tu jakieś dobre pięć sześć godzin, albo i dłużej. Zobaczymy, co się będzie działo. A póki co, jak widzicie, jest dosyć pusto. Mamy siedem stopni, jest chłodno i ma ta temperaturka powoli wschodzić do stopni piętnastu dzisiejszego dnia. Tak więc zobaczymy, jak byki będą tutaj operować w terenie. Tutaj na grupie Friends of Bushy Park widziałem, że byki ładnie operują właśnie w tych paprociach wysokich. Dużo karpi się spławia. <laughs> Tu są potężne sztuki. Takie, powiedziałbym, trzy cztery kilo. One też lubią wyskakiwać z wody. I ten, kto potrafi, je nawet sfoci. <laughs> Mamy tam jedno statko i bysior już tam ryczy. Tak więc lecę tam. Zobaczymy, co się tam dzieje w terenie. W tym naszym rykowisku dzieje się dużo, ale trzeba sfocić i nagrać jelenie, kiedy mają głos. Ponieważ one jeszcze poryczą z tydzień czasu i potem będą tylko wyły. I tego ryku donośnego już nie będzie, ponieważ mają zdarte gardło. Tak więc trzeba korzystać, póki się coś dzieje.
W dzisiejszym odcinku ze mną sto osiemdziesiąt sześćset oraz Z osiem, zestaw patrolowy. Potrzebowałem coś takiego bardziej zoom, z tego względu, że może te byki wejdą do wody, a na pięćset trzeba się dobrze gimnastykować, aby coś tu wykadrować. Tak więc będę tutaj dzisiaj latał po tych krzaczorach z tymi bykami. <laughs> Zobaczymy, jakie kadry wejdą. A teraz zbliżam się do dosyć aktywnego bysiora. Jest tam jeden fotograf <laughs> i potężny byk. Tutaj ludzie trochę ryzykują, podchodząc do tych bysiorów. Ten park słynie z takiego jednego tutaj byka, który takiego starszego pana poganiał <laughs> w koło drzew. Gościu się musiał wspinać na takie tam drewniane barierki, bo by inaczej ten byk go rozniósł. No ale to są nadal jednak dzikie zwierzęta. <laughs> Nikt na nich nie jeździ, nikt ich nie głaska. Także trzeba uważać i ten dystans trzymać. Może być ciekawie. Jak widzicie, z przodu jest ten bysior, ale tam dalej w krzaczorach stoi kolejny zawodnik. Jeśli podejdzie, na pewno będzie jakaś walka. Oby nie w tych paprotkach wysokich. A zobaczymy, co tam będzie. No gościu. <laughs> Do szpitala niedaleko stąd. <laughs> Nie wiem, gdzie iść. <laughs> Tutaj byk, tam byk, wszystko ryczy. Ale ten ma taki bardziej donośniejszy głos. I znajduje się gdzieś tutaj po prawej stronie. Tam jeszcze nie ma dobrego słonka, ale jest dosyć blisko stawów.
Mi to się najbardziej podobają te stawy tutaj. Są naprawdę bardzo malownicze. Dobry dostęp jest tutaj do brzegu. Słonko mamy wredne, bardzo mocne i pali te zdjęcia. Delikatne są efekty po godzinie w Bushy Parku. Weszło parę fotek. Mamy już tego byka ryczącego w krzaczorach. Jest jakiś ładny portret. Ciekawe, czy teraz wejdzie do wody albo zawalczą. Póki co te duże spaślaki rozganiają młodzież po kątach. No i ryczą. Tyle dobrego. Temperaturka mocno skoczyła do góry. Mamy już trzynaście stopni, ale nie są leniwe, są aktywne. Tak więc zobaczymy, co będzie dalej. Nie lubię tak tutaj chodzić między tymi paprotkami, ponieważ jak widzicie, za plecami takie byki czmychają. <laughs> One raczej takie jeszcze nieagresywne, porykują tam, ale jeśli będzie gonił ten większy bysior, <laughs> może mnie wziąć na rogi. Tam pod tamtym suchym drzewkiem siedzi coś dużego. A tutaj takie młode pistolety się kręcą. Tak trzeba kombinować tutaj, tak mnie denerwują te płotki, ogrodzenia. Masakrycznie to wygląda, takie białe plamy, jak widzicie na niektórych zdjęciach. Tak więc próbuję to omijać.
<laughs> W dodatku walczyć ze słońcem i mieć oczy wkoło głowy. Zobaczcie tego harpagana. Jaki tam leży bysior. <laughs> Potężny stary byk. I tam po lewej też ze dwa takie dosyć spore byczki leżą. Chłopaki na pewno wymęczeni, ale suche rogi. Tak więc może się skuszą na poranną kąpiel. Czas jeszcze sprzyjający. Młoda godzina. Zobaczymy. Nikt ich tu nie niepokoi. Fajne tło jest. Więc jakby tu zaryczał, to by było całkiem fajnie. Śpią. <laughs> Słonko wyszło, grzeje i samemu mi klapy opadają. Może trzeba zrobić glebę obok byka i trochę poleżeć razem z nimi z godzinkę, aż jakieś chmurki napłyną. Idę nad stawy. Może tam <laughs> przy okazji jakiegoś kormorana uszczelę z gleby, a bykom dam trochę pospać. Niech nabiorą siły. I jeszcze może coś pokażę w dzisiejszym odcinku. A jak na razie wszystko leży sobie i odpoczywa. Ogrzewają się, chłoną witaminkę D. <laughs> Nie będziemy im przeszkadzać. Powiem wam, że te paprotki są troszeczkę stresujące. Są dosyć wysokie. Bushy Park słynie również z przepięknych danieli. I tuż zaraz po rykowisku zaczyna się przepiękne bykowisko. I te byki tutaj walczą jak wariaty. Aż do krwi. Tak więc też jest bardzo ładnie to zaobserwować to, tylko wiadomo, daniele są troszeczkę mniejsze. I te walki też odbywają się w tych paprociach. Więc jeśli mamy troszeczkę szczęścia, można się strzelić w ładne, w ładne zdjęcie, gdy wyjdą na ścieżkę i tam się pykną <laughs> rogami.
Moi drodzy, nic tu po mnie. Nudy na pudy. <laughs> Byki śpią, jest godzina jedenasta, nic się nie wydarzyło. Tak więc zawijam się pomału. A wieczorem podjadę do Richmond Park i zaobserwuję, jak tam się zachowują byczory. Tak więc dzięki za dzisiaj i do następnego patrolu fotograficznego. See ya!